Znaczy, przeczytałam sobie scenariusz, przyjechałam na pierwszą próbę yy, i, i byłam w szoku. Przede wszystkim yy, atmosferą. Jak byłam, zostałam przyjęta. Dziewczyny mnie, dziewczyny, koledzy też yy, pierwszy raz mnie widzieli. Yy, Ale ja zostałam przyjęta tak, jak ja bym tam już była, nie wiem ile czasu. Ja kocham tą rodzinę. To jest, ja w niedzielę, kiedy robimy nagrania, to auto, automatycznie wszyscy przynoszą jedzenie.
Jadzia piecze chleb. <laughs>
Jest jedzenie, jest dobra kawa, jest ciasto i to jest, to jest tak jak właśnie w rodzinie.
Mhm.
Nikt nie pomyśli, że przyszedł na chwilę i już idzie, tylko nie. Ja, jeśli biorę, ja czy koleżanka któraś, czy kolega, bierzemy udział w pierwszym odcinku, a siedzimy do końca, bo, bo to jest niemożliwe, żeby iść sobie do domu. Trzeba poczekać, aż wszyscy skończą. W słuchowisku to ja przede wszystkim bardzo przeżywam to, co się dzieje, wszystkie przygody nasze. Poza tym ja mam rodzinę w Polsce, która też słucha na YouTubie i, i do mnie dzwonią, krzyczą na mnie, co ty robisz, to tak nie można, bo jak tak naprawdę to ja jestem troszeczkę inna w życiu niż, niż ta jędzowata babcia.
Mhm.
Ale, ale z drugiej strony muszę ci powiedzieć, że, że to jest tak, że akurat Ślązacy, tam zawsze rządziła w domu kobieta, babcia, oma czy starka, tam, ale, ale kobieta.
Mhm.
Jeśli ich zabrakło, to potem mama. I, i ja, ja jakoś tak w sumie sobie, tak powiem, lekko weszłam w tą rolę, że faktycznie, no ja tutaj u siebie w domu nie rządzę, ale jakbym była w Polsce, to prawdopodobnie tak.
Mhm.
I tutaj jak rozmawiam z moimi znajomymi, którzy tutaj słuchają na bieżąco, czasami proszą zdradź, co będzie do przodu. No nie, no nie mogę, posłuch, poczekajcie. Bardzo to, bo to jest jakoś tak, to jest nasza historia. To, to jest życie, to jest nasze życie. Ja, ja zapraszam, żebyście posłuchali. Ja kocham tą rodzinę.